Siema widzowie, dzisiaj zobaczycie, jak mi poszło na turnieju Elite Ranked Cup. Ja już jestem po turnieju, a wy przechodzicie teraz już do filmu. Dobra. Gramy, gramy, gramy. Dobra. Lecimy na młyn. Ogólnie powiem tak, będę używał taktyki cichego ninży, ponieważ WK nie należy do moich mocnych stron. Także będziemy latać na młyn. Tu jakiś typek odbija. I zauważył, że mam lepszy landing. Dobra. Dawaj mi tu rzeczy. O, kewiki. Dobra, widzę, zlutowałem to wszystko. Niestety nie mamy pompy, także przejdę się jeszcze tam na stację. I tu wrócimy. Mamy typa? O kurde. O nie, palę wroty stąd. Chciałem odpalić nagrywanie i on mi sprzedał laser wtedy. Spadam. Nie. On za mną leci. Spadamy stąd. Nie. Nie. Proszę, zostaw mnie. Chciałem odpalić nagrywanie. Akurat, no nie. Dobra, wywaliliśmy się. Kolejna giera, lecimy. Dobra, widzowie, wywaliłem się w tamtej rundzie, bo nie wiem, no nigdzie nie mogłem znaleźć pompy, szukałem wszędzie. I nic. Dobra, widzę. Zebrałem sobie już wszystko. Teraz po prostu tak na kucaka będziemy czekać, aż ktoś tu przyjdzie i wtedy psiu, psiu, i będzie po typie. Widzę, kroki tu były. Gdzieś tu widziałem kroki. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy wszedł, czy nie wszedł. O! Są? Wchodzi? Przeładowuję pompę. Wbijam na niego. Wiem.
Znerfili. Znerfili nitro. Ja walę. Nieźle. Nie wiem, jestem ciekaw, ile on ma HP. A, wypiję sobie kolę. Bo on mi dał. Wybijam. Nie. Dead, leżysz. Wszystko mi... Zabrakło mi w ogóle ammo w pompie, dobra. Leżysz, leżysz. Co on tu miał? Fiza. Pyk, med. Dobra. Ja się healuję, a nie, my się widzimy pewnie za chwilę. Dobra, zmieniam miejscówę, bo ten młyn jest cały rozwalony w sumie po tym fajcie, także teraz będę tu czekał. Dobra, widzę, już jest 7 osób. Nie ma co tu raczej siedzieć. Ciągle punkty teraz lecą ogólnie. Pozbieram swoje mocy i zobaczymy, co dalej, bo na razie jest trzecia strefa, a już jest 7 osób, także no nieźle. Dobra, macy pozbierane. Kolejne punkty siadają. Jest git. Dobra, nielutowana miejscówka tu jest, także szybko sobie ją zlutujemy. No, przy okazji top 5. Na górze chyba. No, nic ciekawego. Chciałbym jeszcze jakąś lepszą pompę ogarnąć. Dobra, musimy stąd rotować. <clears throat> Ale czaszki sobie zachowam, bo będą potrzebne mi potem w lejcie. Polecimy sobie tym riftem. No, od razu sobie otworzę, bo... O, ktoś do mnie strzela. Dobra. Nawalam spację. On za mną leci. Ja walę. Dobra, nie. Ja palę gumę stąd. O, on jest za mną centralnie. On będzie mnie gonił teraz. Dobra, wywalone. Ja stąd spadam. Pal gumę ode mnie, człowieku. Ja mu będę uciekał w nieskończoność. O kurde, on tu jest. Dobra, albo nie. Walczę z nim. Jestem Sigmą. O kurde! Pa. Nie. Ale mnie wywalił. Ale mnie wywalił bombę mocno. Trzeba muszę się uleczyć. No, myślałem już, że mnie skomnował.
Nie, nie wytrzymam, no. Dobra. Zabił mnie, ale on miał... No nie wiem. Lećmy do następnej gry. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Ale lecę na młyn raczej. Raczej bardziej mi się opłaca na młyn. Nie. Nie, no jest szybciej ode mnie. No nie. Ja walę. Dobra, nieważne. No, jak widzieliście, ta gra nie poszła mi za dobrze. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale no. Dobra, jesteśmy już po 2 minutach czekania w grze. Zobaczymy, czy teraz też się wywalę za zero. Dobra, lecimy. Dwie osoby tu lecą też. Mają lepszy ending ode mnie. Ale oni we dwójkę lecą na domek. A ja tutaj jako jedyny jestem Sigmą. I poleciałem na młyn. Dobra. Szybko. Oni się już tam nawalają. A piję biga. Piję biga i tu czekamy. I oglądamy przez okno. Jest tu gdzieś. Ta. On tu zaraz wbiegnie. A wtedy ja go siup, siup, siup i go nie ma. Ta. Leci do młynu. Uwaga. Druga szansa na killa. Ty już leżysz, człowieku. Dead, leżysz, człowieczku. No, nie wiem, czy się tego spodziewał. Ale dobre, dobre leczenie miał. Nie wiem, co wziąć. Aha, ale on miał ten wolny karabin, to dlatego też przegrał. Dobra, no w takim razie unlucky, unlucky, bratku. No nie wiem. Drugi kill jest git. W ogóle za killa się dostaje 4 punkty, ja nie wiedziałem. Typ! On jest w moim boksie. Leżysz! Nie ma! Ja nie wiem, skąd on się tu wziął w ogóle. Ale leżysz. Dobra, ty, co tu się wydarzyło? Ja nie wiem, skąd on tu był w ogóle. On wszedł, jak my się byliśmy, czy co? Nie wiem. W każdym bądź razie został wyjaśniony szybciutko.
Raczej ten młyn już się nie nada do tutaj użytku pod kampę. No, tu wezmę te bigi jego. Aha, ale się przestraszyłem. Ile osób było na tej miejscówce, to ja nie wiem. Dobra. Lecimy do tamtej gry. Dobra, jak tu już stoję w lobby, to chciałbym jeszcze zachęcić do zostawienia łapki w górę, bo to jest dopiero nowe konto i chciałbym po prostu mieć dobre tutaj wyświetlenia, można by powiedzieć, także zachęcam, ale nie zmuszam, a my lecimy dalej. Dobra, widzę, jak już patrzyłem sobie na te moje klipy teraz, co nagrałem, jest tego bardzo sporo, a turnieju jest jeszcze 3 godziny, także będę po prostu nagrywał najciekawsze sytuacje. Dobra. Mam kontest tutaj. Były kroki przed chwilą. Nie wiem, gdzie on jest w sumie. Chyba na dachu. O. Poleciał chyba. Chyba nie chce się... Tak. Nie chce się bić. No, w takim razie, nie wiem. Widzimy się zaraz. Ja walę, mam typa na mnie. Aj. Kurde, nie wiem, skąd on na mnie wyskoczył w ogóle. Zaczął mnie strzelać skądś. Nie wiem. Typo jest tu, widzowie. A ja jem. Co? Nie wiem, skąd on tu się pojawił. Co jest? Nie wiem, co tu się wydarzyło nawet. Dobra. Kolejna giera. Mam nadzieję, że nie wywalę się za zero. O, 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 o. Ale typów? Nie, jeden w sumie tylko. No. W sumie tylko jeden, dobra. Szybko tu wpadamy. Dobra, jakaś kolka. Widzę jego pistolet, ale...
On ma chyba tą nową AWP. Kurde, tam jest pompa, jak on to weźmie, to jest po mnie. Dobra. Pompa? Nie wiem, on coś tam medytuje, ale nie wiem totalnie, gdzie on jest.
You are my sunshine, my only sun.
Aha, on miał tą pompę. Kurde, ja walę, widzowie. Nie polecam tego nowej pompy. Ona jest bardzo słaba. Jeszcze w dodatku mi nie zaliczyło punktów, które zrobiłem w tamtej rundzie. Ja mam ciągle 86. No, jestem wkurzony. No, on miał lepszą pompę i w ogóle ja mu dawałem 18 ciągle. Ja walę, widzę, sfullpisowałem jakiegoś typka tutaj. Nie wiem, to był jakiś nubek, nie wiem, jak on miał w ogóle elitę. Bo to jest ranked, w sensie to jest Ranked Cup Elite. Nie wiem, jak on wbił elitę, ale sfullboxowałem go przez trójkącik. Nie wiem w ogóle, co on nie ogarniał po prostu. Ale my musimy zrotować teraz. Bo tu jeszcze jest typ obok mnie. Także spadamy. Spadamy stąd. Także w końcu jakieś fraki, to jeszcze w jakim stylu. No, szkoda, że tego nie nagrałem wam, ale byłem w mocnej presji. Bo na mnie typ powbijał, no ale trudno już. Ważne, że pokazałem po killu. Dobra, rotujemy. Wszędzie się obok mnie bili, ale nie miałem dobrych itemów na wbicia się. Także lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, tam jest medalion. Ale tu ten medalion przed chwilą się bił. Typ. Typ tu nadal jest. Ha.
Tu. Tu jest typek na stówę. Patrz, jest typo. Leżysz! Leżysz! Nie. Ja zaraz zginę. No ja muszę uciekać do strefy, ja zaraz zginę. Dobra, GG. Raczej GG. No, nie zdążę. Ja walę. Dobra. Powrót do lobby. No i co? Tyle z turnieju. To był mój cały turniej. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. No, w tym tygodniu jest dużo turniejów, także jeszcze coś na pewno nagram. Ale co, ja już kończę, także cześć.